Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Un Lucky i witam was w kolejnym odcinku z serii Brawl Starsów. E, Jak też możecie zauważyć, ym, po ostatnim odcinku nic nie wbiłem pucharków, bo nagrywam odcinek na zapas, ale tutaj mam trzydzieści jeden gemów, jak też możecie zauważyć w prawym górnym rogu ekranu, co pozwala mi na kupno, już wam pokazuję kogo, albo tego Barleya, albo tego El Primo, albo tego Colta. Y, tu jest Colcik, albo tego Colta. I teraz y, ogólnie skina do Barleya mam, mam tego Wizarda. El Primo fajnie mi się gra, ale w sumie nie wiem, czy potrzebuję do niego skina. No i praktycznie najprędzej, którego skina bym kupił, to będzie właśnie Colt, a więc teraz właśnie kupujemy tego Colta. Przebranie zawiera specjalny model zadymiarza. <clears throat> Dobrze, kupujemy. No i kręci się, kręci, kręci się, wykręci. Tak jest! Mamy Rockman Colta. Co daje skin? W sumie plus dziesięć do skilla. Yy, znaczy żartowałem. Ale to nie jest ważne. Drodzy panie i panowie, przyszedł czas na zagranie solo showdown. Zagramy tylko jednego, bo... Mm, bo, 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 bo dlaczego? Bo w sumie nie wiem. Bo w sumie nie mam... Oho, ho, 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 jo, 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 we, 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 pal gumę, ja nie chcę się z tą kumplować, kumpel. Dlaczego na tej mapie są same tanki, a ja tylko jestem jeden Colt i... Ale dostanę po dupie, ja pierniczę. Dobra. <clears throat> Gdy nie macie Power Cubesów i chcecie ugrać jakieś pucharki, no to się kampcie, no to jest po prostu taktyka krzak tak zwana. Dostała tam na, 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 na ten, naciupałem ją troszkę. Tak ładnie ją naciupałem. Ona już stamtąd poszła, a tu poprawko je, po, poprawko, tak, poprawko, tak. A tu po prawo jest Shelly, a z Shelly to ja bym sobie dojechał z Shelly. Dobrze, tu jest chyba ten yy, Leon. Ho, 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 drugi kolcik wścieknięty chyba mi się wydaje. Problem jest jeden taki, że nie mam Power Cubesów, a wszyscy mają jakieś Power Cubesy, ale w sumie nawet jakbym teraz dał, to w sumie tak by mi to w sumie dużej różnicy nie zrobiło, bo bym tylko był ile? Minus dwa chyba pucharki. A tak to mi się wszystko podoba. Dobra. Wzięliśmy sobie sojusz z tym kolcikiem i myślę, że jeżeli on będzie mm, przyjacielski, to powinniśmy coś ugrać.
Znaczy mi się tak wydaje przynajmniej. Mhm, dobrze, tutaj jak też możemy zauważyć, obstrzeliwuję sobie tą Rosę, bo ta Rosa wrypała się pomiędzy trzech przeciwników, w sumie to pomiędzy czterech, bo z lewej Colt, z prawej Shelly i od góry Shelly i w sumie to się wrypała, na wszystkie strony się wrypała. Shelly jeszcze postanowiło mi sprzedać ulta. Tu jest jeszcze jeden Colt w ogóle. Nie, tak, to był jeszcze jeden Colt. Tutaj ta Shelly po prawo, nie, nie wiem co chce zrobić. Tak, ona będzie właśnie się te, te, tepelerotowała na dół. I teraz mamy problem, mamy problem. Dziękuję, dziękuję za ochronę, dziękuję bardzo za ochronę. Dobra, nie chcę... Au! Au! No i wiedziałem, że zdechnę jako czwarty. Ajajaj. Głupi auto-aim, gdybym teraz wycelował, to bym coś ugrał. Yy, dobrze. Ogólnie mieszane mam uczucia co do tego Colta, bo Coltem w sumie nie potrafię grać. Colt to jest po prostu dla mnie postać, która jest po prostu rakowa i nie potrafię po prostu nią grać. A, zła, a zwłaszcza, że, że z okazji, że nie było dawno Brawl T V, to y, pokomentuję dla Was Brawl T V. Jeden meczek komentowania Brawl T V myślę, że nie zaszkodzi. Mm, a więc dobrze, możemy teraz zauważy, zauważyć bounty, w którym y, jedna drużyna składa się z Rosy, Piperki i Broka, a druga składa się z y, Nightwitchki, czyli Mortisa, Nity oraz Piperki. Jak też możemy zauważyć, mecz ten powinien być zacięty. E, Przeciwna drużyna czerwonych jak na razie kampi w krzakach i nie zamierza się ruszyć. Ta aktualnie frag Piperki na Piperce. I tutaj teraz dojeżdża, dojechał Mortis tutaj Piperkę i jeszcze tutaj teraz Rosa została zabita przez Piperkę. Ładne zagranie moim zdaniem odnośnie tego Mortisa. Już Piperka ma kompletnego loła, ta Nita jak na razie jeszcze w fragu nie zrobiła, ale już myślę, że to się niedługo zmieni. Rosa teraz aktualnie jeszcze jest bez ulta. Jeden ult już wykorzystała i nie zabiła tej Piperki. Teraz zobaczymy Piperka ze Star Powerem i rozmiotła po prostu tą Rosę. Yy, czerwona drużyna ma dużą przewagę nad niebieską, bo to jest przewaga aż pięciu gwiazdek, co na takim poziomie jest bardzo dużą. Bardzo dużą przewagą. Jak też możemy zauważyć, Brock teraz wykorzystuje ulta, czym rozwala te krzaki, a tu jeszcze jest Nightwitchka Mortis i nie został zabity yy, właśnie ten Brock, bo właśnie yy, zabita została ta Nightwitchka. Yy, możemy teraz zauważyć, że Piperka yy, gra na wyczekanie, ale jest warta cztery gwiazdki, Brock zużywa ulta, ale niestety nikogo nie trafił. Jak też zobaczymy, gra przeniosła się na respawna drużyny czerwonej. Zostało trzydzieści sekund, a drużynie czerwonej się nie śpieszy. Oni właśnie będą sobie pozycjonować. Jak, y, mecz. Y, mają mecz pod kontrolą i myślę, że tak zostanie do końca. Chociaż ta Piperka tutaj bardzo agresywnie zagrała, ten Mortis już mu, ją mógł prawie mieć, ale zobaczymy teraz, bo wchodzi właśnie ta Rosa. Nightwitch, Nightwitchka pada, już Mortis pada, pada też Piperka, więc to jest trzynaście do dziewięciu i zduszeni. Piperka ucieka, ale tutaj Mortis jeszcze robi fraga, ale to jest piętnaście do jedenastu i wygrywa drużyna niebieskich. No czerwoni niestety trochę zawiedli, ale jak też możemy zauważyć, no team yy, T G P, więc tak wyszło. Dobrze. Ja wam dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Jeżeli się spodobało, to zostawcie łapeczkę w górę, yy, zostawcie też subika na kanale z dzwoneczkiem i napiszcie też jakiś miły komentarz. A więc trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.